Czy wiesz, że strzelec to znak pełen energii, optymizmu i miłości do przygód? Jednak ta niezależna dusza ma też swoje słabe strony. Oto pięć negatywnych cech strzelca. Niecierpliwość. Strzelec chce wszystko tu i teraz. Długo czekać? Analizować każdy szczegół? To nie dla niego. Szybko traci zainteresowanie, jeżeli rzeczy nie dzieją się wystarczająco dynamicznie. Brak taktu. Szczerość to jego drugie imię, ale czasami potrafi coś takiego powiedzieć, że może cię zaboleć. Nie zawsze filtruje swoje myśli i często może kogoś urazić, ale zazwyczaj jest to niechcący. Brak odpowiedzialności. Uwielbia wolność i spontaniczność, przez co nie jest w ogóle przewidywalny. Może rzucać świetny pomysł, ale zapomnieć go zrealizować. Bycie konsekwentnym nie jest jego mocną stroną. Zbyt duża niezależność. Strzelec ceni sobie swobodę i unika zobowiązań. Długotrwałe relacje? Monotonna praca? Strzelec szybko czuje się przytłoczony, jeżeli coś ogranicza jego wolność. Impulsywność. Podejmuje decyzje w mgnieniu oka, często bez zastanowienia. To może prowadzić do problemów, zwłaszcza gdy działa pod wpływem emocji lub chwilowego entuzjazmu. Masz strzelca w swoim otoczeniu? A może sam nim jesteś? Daj znać w komentarzu.